Och ty mała, och ty mała w kącie stała i o niczym nie wiedziała, a to było tak, a dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak, a to było tak, taki piękny psiak, jaki piękny psiak. Sunia piękna niunia, siunia piękna niunia, siunia piękna, siunia piękna, niunia ładna, niunia ładna, niunia ładna, judna nunia. A sobie popiskuj, a sobie popiskuj, jak tak lubisz. O, no. Trochę cię tu, o. Trochę cię tu osuszę. Osuszy pani pieseczka? Ale się obraziłaś, naprawdę się obraziłaś? Czy tylko tak udajesz, tak mi robisz żarciczka? Żarcik, to taki żart. To taki joke. Fiu, fiu, fiu. To jesteś ty. To jesteś ty za 2,5 tysiąca, Suńka. To jest ona! To jest ta onieśmielona! To jest ta, co się trzęsła i trząść się chciała. Nie trzęś się mała, nie trzęś się mała, bo jeszcze nie wiesz, jakie życie będziesz miała. Jakie życie będziesz miała. Mała, mała. Tu masz raj. U pani masz raj, bo pani ci daje dobre jedzenie i ciepły kąt i wytchnienie i w ogóle nie musisz nic robić, tylko leniuchować. Tylko leniuchujesz.
Przestraszyłaś się powiewu wiatru? Przecież to tylko dmuchnęłam. Ale się boisz. Ty bojący dudku, musisz znać wszystko. I wiaterek, i słoneczko, i deszczyk, i mróz, i śnieg, i kałuże, i z kałuży się wynurza. Hipopotam, powiadacie? Nie, to tata po wypłacie. Och, na podwórzu jest kałuża. Z tej kałuży się wynurza. Hipopotam, powiadacie? Nie, to tata po wypłacie. Kiedyś tak było, teraz chyba mniej. Teraz już taty się tak nie upijają po wypłacie jak kiedyś. Kiedyś to obowiązkowo. Wypłata to tata przychodził na czworaka do domu. I były modne picia, chlańska i swawole i wszyscy palili papierosy. Siekierę można było powiesić, tyle było dymu wszędzie, w biurze, w pracy, na hali, gdzie tylko człowiek się ruszył, tam wszędzie były faje i zadyma i zadymione wszystko, aż do uduszenia się. A teraz nie ma, teraz nie ma, teraz nie ma tego, teraz jest kultura, teraz jest moda na niepalenie, na niepalenie, nie wolno palić i dusić pieska. I pieska truć tymi dymami, papierochami. Pani nie pali i pan nie pali. A kto pali? A kto pali, się pytam. Pytam się, kto pali. I wytrzepie ten dywanik, i wytrzepie dupsko. I pieska trzeba przyzwyczajać na wszystkie ewentualności, bodźce i straszne, i miłe, i dobre, i niedobre. I piesek ma być dziarski, odważny i nawet przyjść tu i sprawdzić, co pani robi. Co pani się tak wygłupia? Pani zawsze taka dobra, a tutaj co jest? Trzepanie dupska? Trzepanie dupska? Tak, żeby piesek nie zasnął mi przed kamerą. Co to jest za spanie, jak to wszystkie oglądanie tu jest? To jest wszystkich oglądanie na YouTubie, oglądanie. Mam cię przedstawić i sprzedać, a nie tutaj bąki zbijać i tylko czas marnować, marnotrawić czas, swój cenny życiowy czas. Każdego pieska przedstawić. Ile to czasu!
No, OLX taki mądry, że nie mogę sfilmować całego miotu, dajmy na to 5 sztuk szczeniaków, bo zablokują mi ogłoszenia. Jedno ogłoszenie, jeden szczeniak, 5 szczeniaków w miocie, 5 ogłoszeń, 5 filmików, 5 takich zdjęć, seria, sesja zdjęciowa na gwiazdy filmowe. No, już się trochę piesek oswoił z agresją i z hałasem i z moim takim atakiem. Zrozumiał, że pani to nie do niego, że pani to nie do niego kieruje, tak? Pani kieruje do fotela, do kocyka. Łalalala. Oczy ma piękne i chce, żeby podniósł główkę. To podniosła, bo to Suńka. Suńka suczulka za 2,5 tysiąca. Taka cudowna, taka piękna. Kto ma kasę, ten płaci i zabiera. I dosyć tego. I dosyć tego filmowania. Bo człowieka mogą nerwy ponieść. Może człowiek wpaść w histerię, w fanaberię. I jak Tusk głosi, w furię! Furię! On wpada w furię. No to furia to jest coś groźnego, niesamowitego i bardzo podłego. To tylko ludzie nieopanowani i chorzy, jacyś psychopaci, socjopaci, jacyś nadpobudliwi, nie panujący nad emocjami mogą wpadać w furię. A on tu głosi, że on wpada w furię! Jak? Jak? Kiedy? Kiedy wpada w furię? Co on mówił, że kiedy wpada w furię? Bo ja mogę teraz wpaść w furię. Mogę wpaść w furię, że ty chcesz spać, a ja chcę cię filmować. Bestio mała, cyculku malutki. No chodź, chodź, buźki dam. Chodź, paniusia da buźki. Chodź, chodź, Nusia. Chodź, tyntusia, cyculek. No chodź, chodź, cyculku, chodź, chodź. Chodź do paniusi. Chodź. Jaka ty piękna. Jaka ty piękna. Ojejku. Ojejku, chyba się rozpłaczę. Jaka ty piękna. Się rozpłaczę zaraz jak hołownia. Ojej. Taka konstytucja.
Zaraz się rozpłaczę nad konstytucją. I nad tą piesinką malutką, nad tą suczką. No, mogę zrobić karierę, bo przecież Hołownia zrobił karierę. Beksom. Ojejku, jejku. Już się zanoszę z płaczu. Zanoszę się z płaczu nad konstytucją. Będę bronić konstytucji jak własnej co? Jak własnej szczotki do zamiatania. Albo mopa do zmywania. Konstytucję bronią. <laughs> Broniona konstytucja, wszystko połamane. Konstytucja podeptana. Gdzie na sweterkach konstytucja? Wałęsa nosi konstytucję na sweterkach. A konstytucja podeptana w ogóle całkowicie. No taki wzór dla społeczeństwa, naprawdę. Można się teraz rozpłakać. Konstytucja, konstytucja. A gdzie zapisy konstytucji? Kto przestrzega konstytucji? No kto? Który minister teraz przestrzega konstytucji? Czy premier przestrzega konstytucji? Czy w ogóle zna wszystko, co konstytucja zawiera? Teraz trzeba płakać nad konstytucją. My Polacy, my suweren. Moja suczka. Suczka, nie śpij, bo znowu się popłaczę. Tym razem nie nad konstytucją, tylko przez ciebie. He, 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 he. He, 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 he. Masz trochę wiaterku? <laughs> Się przewróciłaś od wiaterku? No, bez przesady, naprawdę. Czy ja tak mocno dmucham, że ty się przewracasz od wiaterku? Tak? No to muszę mieć niezłe płuca, żeby tak dmuchać i żebyś ty się przewracała. Dobra, kończymy. 12 minut nagrania. Halo, halo, wystarczy.